Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony jatygrzyb i witam was dzisiaj na mapie Jumps Training, z której były dwa, a w zasadzie to trzy odcinki, yy, ale dwa z Hejaczem Vegasem, a jeden był taki, taki, no taki niepełnometrażowy jakby. No i dzisiaj jestem sam, yy, bo w sumie nie wiem, <laughs> kiedy bym nagrał z, właśnie z Hejaczem Vegasem, aka Safe Wars. No i tutaj właśnie widzicie dziesięciu ostatnich subskrybentów, jeśli też chcecie to się znaleźć w kolejnym odcinku, który będzie za dwa dni, to subskrybujcie kanał i pamiętajcie, że będziecie publiczne, a wtedy będziecie tam w tamtym odcinku i też zostawcie łapeczkę w górę, a my przechodzimy do giereczki. No dobra, ten skoczek to bez problemów. Uwaga, naprawdę bez problemów się udał. <laughs> Tu, no, tu różnie bywa. No, ale ogólnie to umiem. Dobra, tu jak frajer będę musiał. A może nie będę musiał jak frajer. Się przekona. Dobra. Robimy to. Ładnie tak. <laughs> Na pewno nie umiem tego, co tak tu, czy odtąd się trzeba odbić i... A, o, o. Tego mi brakowało właśnie. <laughs> Naprawdę. Mm. No i tu właśnie w, prawej, w prawym rogu widzieliście, właśnie mieliście te dwa odcinki jakby pokazane. Ja jestem sam, bo nie wiem kiedy, w sumie się nie umawiałem jakoś z Hajaczem Vegasem, ale nie wiem, dobra, też zrobię <laughs> web. E, nie wiem czy w sumie jak to tamten, ale jak nie to, to może kiedy indziej. Może coś innego się nagra. Dobra, to też ogólnie generalnie bez problemu powinno pójść. No i tak jak mówiłem, <laughs> o, najgorzej będzie z tym takim na Niuku, na trainie i, i na Koblu i na Inferno na daszek. Ale nie na ten daszek, na Voldemorta, tylko ten taki na tym drugim idzie. I to też jest taki kurde, o, że tak raz się uda, raz nie w sumie, ale się udało, więc ja. O, dobra, tu Inferno. Mamy to. O, to też w sumie. W grze tego nie umiem, a tu tak wiecie, nie? Że się uda, czasem, czasem nie. <laughs> O, o, dobra, no to niestety, ale chyba będę się pominąć, no bo ja tu nic, no naprawdę, no. Chciałbym, ale ja tu nic nie wymyślę, no. A poza tym wiecie, teraz, teraz Nuka usunęli, to, to po co mi to, haha. O, to, to tego też nie zrobię. <laughs> Pamiętam, jak tu się męczyliśmy jeszcze na starym Inferno. Ja już Game Vegasem, w sensie tak zwanym. O, no nie wiem, czy to tak, o, nie wiem, czy to tak, kurwa. Nie. Nie wiem, czy to... Jak widzicie, kosę mam. Yy, dzięki z, z, z waszych donate'ów. <laughs> Ja. Świram pawiana. No nie mogę, no.
Dzień dobry. No i w ogóle pamiętajcie, żeby wbić na grupy na Steam, na, no właśnie na grupę na Steam, na Discorda, na Instagrama, bo niedługo pierwsze zdjęcie <laughs> w końcu. Dobra, tu i tutaj właśnie patrzcie w prawy górny róg, macie poradnik, jak skoczyć sobie tutaj. Ten chłopcu nagrał poradnik i nie umie wskoczyć. <laughs> Niesamowita sprawa. Dobra, no. Muszę wam udowodnić, widzicie? Realny jest ten poradnik, no. O, tu jeszcze stary skoczyk, nie? A teraz jakby tylko na tą pierwszą część wystarczy wskoczyć. Dobra, na pierwszą część uda mi się w końcu wskoczyć, ale na drugą zobaczymy. O, o. No właśnie, dobra. Nie ma opcji. Bo tak już dużo skoków nie zrobiłem, a jak lamus jestem i nie umiem.
Two thousand years later.
No nie mogę, no. No. Kurwa. No i co teraz? Esa! <laughs> No i dobra, no tu ogólnie, no tego no, no, no nie zrobię, no bo to robiłem kiedyś, nie wiem, chyba pół godziny próbowałem. No nie wiem. W każdym razie robiłem to próbowałem, już czułem jakby taki tutaj, tu, takiego bunny hopa robiłem, że tak mnie przyspieszało. No ale no... No nie umiem, no. <laughs> Może kiedyś się nauczę. Ale tylko może do tego też nie umiem. Ale jeśli będzie tu czterdzieści jeden łapek w górę, to zrobię wam poradnik, jak, jak nauczyć się tu wskakiwać. A jeszcze nie wiem. Może się uda, kurde. <laughs> No to by było śmieszne w sumie. Śmieszne i smutne, bo raz w życiu by mi się to udało, już potem nigdy. La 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 la. No i to też nie skoczy, no. Kiedyś to był fajny skok właśnie na starym Inferno. To to było lekko fajnie. A teraz takie już wymyślają brednie. <laughs> Po co ja mam tu w ogóle skoczyć? No nie? Ja to nawet wyskoczyć nie mogę. No. Przepraszam, że jestem lamusem, musicie to oglądać, ale no kurde. <laughs> No i widzicie, no ja się obijam od tego daszku, o teraz się nie odbiłem. O! Czułem to! No nie mogę, no. Może ja to w ogóle źle to robię, ja się tylko obłudzam, że to zrobię. Większy skam niż prank na widzu. Jest to.
E, proszę Państwa, nie. Pierdolę. A to to już w ogóle. <laughs> No i tak, proszę Państwa, udało się, jak widzicie, tutaj przejść całą mapę B, Jumps, Bunny Hop, coś tam, Jumps Challenge. E, tu też możecie obejrzeć e, film z tego, jak przechodziłem sobie tutaj jakby mapkę. Mam nadzieję, że to dotrwaliście. Taki dzisiaj luźniejszy film, no luźniejszy, no nie. Ale chciałem wam się pochwalić moim skillem w skakaniu w C S G O, który nie jest za duży, bo <laughs> nie no, w sensie te skoki są w sumie trudne, nie? No, więc jest okej, jest, jest mój dobry, dobry. A tyle, że tych trudnych właśnie nie umiem. <laughs> No, no i mam nadzieję, że wam się spodobało i że tutaj dotrwaliście i że już subskrybujecie kanał i zostawicie łapkę w górę, ale przekonaj się, czy na pewno. Już? No i bardzo dobrze. No, także trzymajcie się do kolejnego filmu. Prawie, prawie większość map, no nie no, mapek raczej większość przeszedłem. <laughs> No i trzymajcie się cieplutko nawet. Do zobaczenia, do usłyszenia, narka!